Dzień dobry kochani, witajcie bardzo serdecznie. Dzisiaj łączę się z wami w króciuteńkim filmie, taki błyskawiczny filmik, akcja, można powiedzieć, z chwili konieczności. Co się dzieje? Zapewne wiecie, że na wielu mediach społecznościowych, na telewizjach alternatywnych huczy kwestia ustawy, którą przepchnął Sejm w ostatnim czasie w trybie błyskawicznym. Chodzi o ustawę o wywłaszczaniu ludzi ze swoich terenów. O co tutaj chodzi? Więc mamy nie rząd nasz, to nie jest nasz rząd, to jest antysystem, antynarodowy konstrukt, który działa na szkodę ludzi, którzy tutaj mieszkają. Tenże tak zwany polski rząd, który nie jest polski, postanowił stworzyć ustawę, na mocy której jeżeli pod twoim domem, na twojej posesji, na twojej energetycznej przestrzeni, na twoim polu, bądź gdziekolwiek tam, gdzie jest to twoją własnością, odnajdzie się złoża, wtedy mogą nam to zabrać, jeżeli ta ustawa przeszłaby. I ja wam coś powiem. Już próbowali wielokrotnie z ludźmi takie sztuczki, żeby sztucznie wygenerować mnóstwo strachu, niepewności, zamętu i przede wszystkim zdołowania, żeby pruć ile wlezie naszą energię. Ważne jest, aby mieć świadomość tego, że to my jesteśmy tymi, którzy mogą temu zapobiec. Robią to w trybie szybkim, z zaskoczenia. I teraz jeszcze trzeba by Senatu, aby to wszystko przepchnąć. Jeżeli Senat w dniu środa 21 czerwca przepchnie tą ustawę, mogliby takie działania przeprowadzać. Wystarczyłoby, żeby główny geodeta, który ma tak zwaną władzę nad tym, stwierdził, że pod którymś z naszych domów, na którejś z naszych działek, jeżeli tam znajdą się złoża, nawet nie musi określać jakie, złoża naturalne, to ma prawo, aby nas stamtąd wywłaszczyć. Tak sobie w chorych umysłach ubzdurali. Co należy zrobić? Kochani, my jesteśmy wszyscy istotami energetycznymi o niesamowitym potencjale. My możemy wszystko, ponieważ jesteśmy dziećmi bogów. A więc jesteśmy tymi, którzy mają moc kreacji. I my będziemy stawiać temu czoła. My wszyscy, wy, ci, którzy pokapują się w tym, ja, wszyscy my razem. Co należy zrobić? Więc na tych alternatywnych mediach było to wszędzie publikowane. Jest taka pani, która bardzo świadoma, ogarnięta, jest biegła w tym. To jest pani Katarzyna Tarnawa-Gwóźdź. Ona na swoim internetowym miejscu, na swojej stronie kasiatarnawa.pl zamieściła druki, którymi można się posłużyć, czyli wejście na tą stronę, na plik sprzeciw, pismo do senatorów. Ja tutaj spisuję, co udało mi się tam zebrać i na dole jest plik, który trzeba wysłać do każdego senatora, żeby jak największa ilość sprzeciwów poszła. Zobaczcie, co oni zrobili. Oni sobie wzięli na to przesilenie letnie. Zrobili to po to, bo wtedy można bardzo dużo kreować. Ale jeżeli my o tym wiemy, możemy w ten sam sposób to wszystko zaniechać. I tam składa się po prostu pismo, w którym wyrażamy absolutną naszą wolę, aby takie działania zostały zaniechane. To jest bardzo ważne.
Widzicie, jeżeli ta ustawa by była przepchnięta, to mogliby, lepiej tak powiedzieć, nas wywłaszczyć bez możliwości prawa do odwołania sprzeciwu, do odwołania i do odszkodowania od tego wywłaszczenia. Zobaczcie, jaka to jest krzywda na drugim człowieku. To jest po prostu nie do uwierzenia, co tutaj się odwala. I takich projektów było więcej, gdzieśmy się nie połapali i jesteśmy tutaj, w tym miejscu, w którym się obecnie znajdujemy. Ja was przepraszam za to, że jestem taki troszkę podjarany tym tematem, ale o tym trzeba mówić. Ja rzuciłem na chwilę to, co tutaj, czym się teraz zajmuję i postanowiłem, że nagram, ponieważ jeżeli będzie nas więcej i zrobimy ten sprzeciw, to takie rzeczy po prostu zostaną odstawione ad acta, a takich rzeczy było mnóstwo. Tylko jeżeli nie robimy nic, dajemy spolegliwe, ciche przyzwolenie. I jeszcze wam coś powiem. Dlatego, że jesteśmy istotami energetycznymi i jesteśmy na Ziemi w tej kreacji wolnej woli, tak? Wolnej woli, bardzo ważne, więc mamy prawo do wyboru, jaka nasza wola powinna wyglądać. Jeżeli opowiemy się, że jest brak naszej zgody, kategoryczny brak zgody na to, nie mają prawa tego wprowadzić. I właśnie do tego zachęcam ja. Jeżeli nie wykonamy tego fizycznie, to każdy z pozycji dziecka Bożego, który ma prawo do spełnionego, szczęśliwego życia w obfitości, rozłożyć ręce i wypowiedzieć akt woli. Brak mojej zgody na wywłaszczanie mnie z mojej przestrzeni. Brak mojej zgody na wywłaszczanie mnie z mojej nieruchomości. Brak mojej zgody na wywłaszczanie tego narodu, z tego kraju, w którym żyjemy, z tego pięknego miejsca. Pod tym słońcem, jakkolwiek by się to miejsce nazywało, jakakolwiek nacja by to była, jakiekolwiek słońce by to nie było. My jesteśmy tutaj tymi, którzy się opiekują tym miejscem. Nam zostało wiele zabrane, ale my wszystko odzyskujemy z powrotem.
Akt woli w przestrzeni działa. W przestrzeni wszystko jest poukładane i są porozumienia, są prawa, są artykuły, są paragrafy i również jest respektowane to, co w tej kreacji mówimy. Dlatego oni wszystko muszą się nas pytać, muszą to zrobić i bez naszej zgody nie wolno im zrobić nic. Ale robią to tylko dlatego, bo nas omamili. A więc jeżeli odsłuchacie to, co wam tutaj, siostry i bracia, powiedziałem, to rozłóżcie ręce i powiedzcie, że zabraniacie i absolutnie wyrażacie swoją wolę. To jest akt, to jest wasza wola, jest w tym miejscu prawym. I oni energetycznie to poczują. A wszyscy ci, którzy mają możliwość zajrzenia tam na tą stronę od Kasi Tarnawy, zachęcam do tego. Jeszcze raz powtórzę, kasiatarnawa.pl, znaleźć te pliki na sprzeciw i wysłać do senatorów. Im więcej tego będzie, tym lepiej będzie dla nas. Myślę, że chyba wszystko tutaj przedstawiłem. Kasia mnie tutaj pilnuje, żeby czegoś nie umknęło, ale myślę, że będzie dobrze. To tylko taki krótki filmik. Pamiętajcie o tym, kochani, i wypowiadajcie swoją wolę. Jak wypowiemy, tak będziemy mieć. Wczoraj nas było kilka, dzisiaj nas są już tłumy, jutro będą nas miliony. Ziemia pod nami już drże, a oni już wszyscy trzęsą portkami. My już dawno przestaliśmy się ich bać. Wszystkie projekty, które były w przeszłości, runą lawinowo teraz w dół. Łapią się brzytwy i ten projekt też szlag trafi. Jestem tego najzupełniej pewien, ale ruszamy z tym wszystkim, wyrażamy swoją wolę. Ściskam was, kochani, zostawiam was z pozytywną energią do następnego razu. Trzymajcie się. Bye, bye.